Zbliża się noc.
Ale nadal mi się to nie...
Tam gdzieś w tamtym kierunku, o.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Za tym wzgórzem takim, stromym pagórkiem.
Jest jeszcze inne rozwiązanie.
O, tam.
Wątpię, czy masz rację.
Tam jak daleko widać taką chatkę, to właśnie jest tam ten domek łowców. Bart. Co tam bardziej?
Nie masz nic do roboty?
Aha, dobra, z tobą nie mam o czym rozmawiać.
Zmęczony.
Ale z Irmakiem jest związany quest, no i zaraz się dowiemy jaki.
Czego chcesz?
Nie masz nic do roboty?
Jestem strażnikiem, ale moja halabarda gdzieś zniknęła.
To.
Nie ma strażnika bez halabardy.
Coś jeszcze?
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
I tyle.
A czemu? Od kiedy to halabarda jest
To jest mora.
Naprawdę myślisz, że...
wyznacznikiem tego, kto jest <laughs> strażnikiem, a kto nie? Wystarczy ci już chyba przecież miecz. Halabardę, no to możesz poczekać i sobie na przykład kiedyś w przyszłości kupić. Dobra, ale nieważne. Tutaj już byliśmy. Szukam tego drewna opałowego. Skoro jesteśmy już tutaj, więc musimy go znaleźć wszystkie te jakby, no, stosy.
Wątpię, czy masz rację.
Nie wiem, czy one są gdzieś ulokowane w tych domach,
To ta sama stara śpiewka.
chatkach takich normalnie. One są całkowicie puste, boziu, oni śpią na tym.
Naprawdę myślisz, że... W końcu i tak cię do tego zmuszą.
Na podłodze, to jest masakra.
Pomyślę o tym.
No dobra, to ja się poddaję. Nie wiem, jest jeszcze w dodatku ciemno, to ja już na pewno teraz nie znajdę żadnego drewna opałowego.
Naprawdę myślisz? Uważaj na słowo.
I to chyba już nie jest w tej części, przynajmniej tak mi się zdaje. No dobra, bo tu jest koniec miasta, tak jakby.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Nie patrzeć.
Jak leci?
Ganska.
Pilnowanie więźniów to poniżające zajęcie. Wolałbym wziąć udział w jakiejś bitwie przeciw wam, morom, niż was pilnować.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Aha, no dobra.
Czym zajmują się ludzie w obozie więziennym?
Jakbyś mnie dusz.
Mory rąbią drewno na opał. Zaopatrujemy wszystkie okoliczne miasta w krainach centralnych.
Ale nadal mi się to nie.
Wolałbyś pełnić wartę gdzie indziej?
Sam mógłbym ci powiedzieć.
Oczywiście, szczególnie w mieście.
A z tym też będzie związany quest?
Pilnowanie miejskich murów to znacznie godniejsze zajęcie.
Nic wielkiego się nie dzieje.
No tak, no bo gdzież ty będziesz się tak poniżał.
Mogę w czymś pomóc?
Całe drewno z obozu musi trafić do Tesa, do młyna.
Masz normalnie taki honor i
Tak jest już, robi się coraz gorzej.
jak to określić?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Twoja godność ci na to nie pozwala, no ta, jasne.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewa. Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewa.
To takie straszne. No ale dobra, on i tak zostanie wysłany do drewno opołowe jest.
Dlaczego się tu skradasz, Mora?
Bo mogę! A co? Masz coś do tego? Okej. Dobra, jesteśmy w tym miejscu i mi się kojarzy coś z tym kamiennym kręgiem. A mianowicie chodzi mi o to, że w tym miejscu widać, świecący się już z dala, teleport do Silden. No i proszę bardzo.
Mamy kolejny teleport. Przyda się na pewno. Nieraz go pewnie będziemy używać. No i tak, jeszcze jedno drewno opałowe. Nie wiem, jest ciemno i tak ledwo tutaj widzę cokolwiek. No ale okej. Będziemy musieli pójść spać, bo to nie ma sensu w takich warunkach teraz szukać tego drewna i beczek z tym całym...
Nawet nie myśl o tym, żeby mnie okraść, jasne?
Że co?
Bo co?
Przepraszam, jestem trochę zdenerwowany.
No to widać od razu.
Tu robi ktoś taki jak ty.
O, wykonuję questy za golda i expa.
Czym się zajmujesz w tej dziurze?
Nie ma tu zbyt wiele zajęć. Czekamy z pozostałymi najemnikami, aż coś się wreszcie stanie.
Czyli?
Jesteś najemnikiem orków i nie masz nic do roboty?
Pewnie, że mam. Chwytamy zbiegłych niewolników.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
To trudna praca.
A kto zaniesie beczki ryb z rybami do
W tych gęstych lasach niełatwo znaleźć uciekinierów.
Ale nadal mi się to nie podoba.
młynu? Kto drewno opałowe? <laughs> Ty się opierdalasz, a nie.
Wątpię, czy masz rację.
Nie podoba ci się pomysł schwytania niewolników, prawda?
Ci biedacy i tak nie przeżyją w lasach.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
No.
Opłaca się tu polować na niewolników?
Aż za bardzo. My, najemnicy, niemal walczymy między sobą o ten przywilej.
No to mamy problem.
Czasami nawet specjalnie wypuszczamy niewolników, żeby potem móc odebrać nagrodę za ich schwytanie.
Wątpię, czy masz rację.
O, wy cwaniaczki.
Najemnicy pomagają niewolnikom w ucieczce?
Robi się coraz gorzej.
Nigdy tego nie słyszałeś, jasne? Jeśli orkowie to wywęszą, już po
No, kiepsko.
No nie chcę tego słyszeć.
nas.
No to będzie po tobie, a nie po nas.
O, tylko tego nam trzeba.
Mi orkowie zaufają, bo normalnie będą bardzo zadowoleni z tego, że ci podkablowałem.
Ale nadal mi się to nie podoba.
No dobra, dalej.
Co możesz mi powiedzieć o tym mieście?
Silden leży w pobliżu przełęczy do Nordmaru.
Robi się coraz
Kiedy rozpoczęła się wojna, orkowie
No to chyba raczej oczywiste.
Robi się coraz gorzej.
przekroczyli góry, maszerując z północnego wschodu. Dlatego Silden było pierwszym zdobytym przez nich miastem.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Od tamtej pory nie było tu żadnych dużych bitew.
Robi się coraz gorzej.
Kto rządzi tym miastem?
Umbrak. W czasie wojny był wielkim dowódcą orków.
No to mamy problem.
Jego prawą ręką jest Grompel, szaman tego miasta. Umbrak nie podejmie żadnej decyzji, dopóki się z nim nie skonsultuje.
Robi się coraz gorzej.
No to...
Ale nadal
A, tutaj go
Nie jesteś najemnikiem,
mi się to nie podoba.
zdemaskujemy.
jesteś buntownikiem.
Cholera, ja i moja wielka gęba. Co teraz zamierzasz?
No cóż, tak to już bywa. <sighs> Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiem.
Przyłącz się do nas.
Wątpię, czy masz rację.
Przydałby nam się ktoś.
No i co ja mam tu teraz zrobić? Nie chcę teraz podejmować decyzji, tylko będę się przyłączał, no.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
<sighs> Dobra, niech będzie to.
Chcę ci pomóc.
Nareszcie ktoś, kto ma odwagę się zaangażować.
O, już nie przesadzaj.
Nie, już nie będziemy z nim gadać. Starczy.
Mimo
Nie chcę teraz podejmować tutaj żadnych stronniczych decyzji. Opowiadać się po żadnej ze stron. Na razie wykonuję questy dla każdego miasta, dla każdego podziemia buntowniczego i tyle. Bo jest dla mnie ważny exp, a potem będziemy sobie tutaj czynić jakieś... No, będziemy podejmować jakieś decyzje co do tego, po której stronie będziemy się przyłączać. Ale dobra, ja muszę znaleźć teraz ten głupi stos drewna. On jest na pewno w jakimś takim banalnym miejscu na... No właśnie, na samym zewnątrz. Tak jak na przykład tutaj.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Był normalnie centralnie ustawiony koło... No może nie tak centralnie, ale był koło domku. No i tyle. No ale ważne, że mamy to wreszcie. Tutaj jest kolejna chatka rybacka. Tylko ja szukam sobie beczek z rybami. Ile? Ja 3 potrzebuję, o ile się nie mylę. On tam mi mówił, że chyba tam przyniosłem 5, no i 3 mu jeszcze brakuje. To musimy znaleźć gdzieś tą jedną beczkę. No bez niej to będzie dla nas kiepsko. Czy to są beczuszki? Tak. To chyba mam 9 już. No dobra, nieważne. Temi, co tam?
Pracujesz tu jako rybak?
Całe dnie i wieczory, w nocy czasami zmrużę oko.
I wieczory, i noce. Czasami. Uuu, ja to jestem tak ostro niewyspany. O. W
Coś jeszcze?
Poza tym nie mam zbyt wiele czasu.
ogóle, jak tylko to nagram, to chyba <laughs> się położę spać, bo masakra.
Urabiam sobie ręce po łokcie, a roboty mam tyle, że nie wiem, czy przychodzę, czy odchodzę.
Potrzebujesz pomocy?
Trzeba zabrać te wszystkie beczki.
No to to już wiem, okej.
Pokaż mi.
Towary, no dobra, nie masz golda, to jesteś nikim. Dla mnie tylko handlarze ze złotem są coś warci. W ogóle nie wiem, czym tak mało klatek mam, no ale walić to na razie da się grać. <laughs> Rybak, rybak. Rybak rybakiem, a tutaj mamy Krusz Irmak, czyli halabartę, która dziwnym trafem znalazła się w chatce rybackiej. Nie wiadomo po co im, nie wiadomo czemu powiesili sobie na ścianie, no ale z tym to już pójdziemy do tego całego orka, który tam się leżał i spał, bo nie miał halabardy i nie mógł pilnować i pełnić funkcji strażnika. No dziwne, no nie? Dobra. Co teraz? A tak, no okej. Chyba idziemy do tego gościa.
Daj mi spokój.
Nie, to jest Trąpok. To może pójdziemy do górnego miasta. A to jest jak to jest? Wyszczerzony furtian. <laughs> O, to jest ten debil.
Ten głupi ork, no to jest smutne.
Dokąd się wybierasz?
Denpok, z nim, on to jest chyba, no, kimś ważnym, taką ważniejszym orkiem w tym mieście. Jednym z ważniejszych na pewno.
Chcę się widzieć z twoim przywódcą.
Wpuszczamy tylko tych, którzy cieszą się odpowiednią reputacją w mieście.
On chyba dla nas ma jakiegoś questa, ale tego nie jestem pewien.
Jak mogę zdobyć szacunek orków w mieście?
To proste. Zrób coś pożytecznego. Jest jedna rzecz, której szczególnie potrzebujemy. Wsparcie.
Wsparcie?
Rozejrzyj się. Tu są prawie sami ludzie.
No, tak jak mówiłem.
Orkowie są w zdecydowanej mniejszości.
A co jeśli wam pomogę?
Ty? Ty jesteś morą, jak większość przebywających tu ludzi.
No i...
Jeśli chcesz pomóc w obronie miasta, powinieneś najpierw podszkolić się w walce. Mogę ci pokazać kilka sztuczek, ale wy, mory, jesteście po prostu zbyt słabe. Potrzebujemy więcej orków.
O, tutaj to się mylisz.
Przydałby się nam kowal. Znajdź nam kowala.
Coś jeszcze? No kowal, orków mam znaleźć. O rany. Dużo od niego mam questów.
Gdzie najbardziej przydaliby się orkowie?
Potrzebujemy strażników w obrębie miasta.
Gdzie to jest w ogóle miasto?
Jeśli nie będziemy uważać, buntownicy mogą nas w końcu załatwić.
A gdzie nie ma miasta? Okej.
Gdzie mogę znaleźć kowala w tym mieście?
Przejdź się i porozmawiaj z orkami. Musi być wśród nich ktoś, kto zna się na kowalstwie.
No racja, da się zrobić. Nie możemy, no i dobra, to tyle. Teraz, cóż... Ta, to jest chyba o! To przejście oznacza chyba centrum miasta. O, i tam...
Stać!
No, w dupę, no. <laughs> Weź się wal. I tam to chyba przejście. To też oznacza całe centrum. Ja pierdolę, ale wielkie miasto, nie no, szał. Masakra. Dobra, idziemy tutaj do kucharza, bo z nim jest quest.
Kolejny obibok w mojej kuchni.
Jesteś tu kucharzem?
Przestań zawracać mi głowę. Wynocha, zajęty jest.
Ale milutki jesteś. Och, kocham cię już.
Coś jeszcze?
Zamknij się. Potrzebuję surowego mięsa.
<laughs> O Boże.
50 kawałków.
Co?
Nawet nie wiesz, ile te małpy są w stanie zmieścić w swoich brzuchach.
O, to było dobre, zamknij się.
Idź i załatw mi surowe mięcho.
Dobra. Dlatego mówiłem, że potrzebuję tyle mięsa i już na początku gry go zbierałem.
Czemu nie możesz się trochę wyluzować?
Jeśli nie będę ciężko pracował, urwą mi głowę. Więc pomóż mi albo spadaj. Tylko nie przeszkadzaj.
Mhm.
Dobra. Chyba mu jeszcze puszczą zbieracze i co będzie. Przyniosłem się trochę mięsa. Nie no, nie będziemy niszczyć sobie tego questa. Mamy.
Przyniosłem ci trochę mięsa.
Chyba. Ale nie jestem pewien, czy 50 sztuk.
Potrzebuję więcej. Przynieś więcej.
11. To muszę sobie wybić parę tych bizonów, które były na tej wielkiej polanie, przez którą przechodziliśmy w poprzednim odcinku. Bo tam jest naprawdę... To jest kupa mięcha w tych bizonach, więc warto tam zajrzeć. I kurde, musimy poszukać sobie tego kowala, ale nie wiem...
Wszystko jest
No gdzieś on tam pewnie jest. Ale może zajrzymy... No nie, z Grompelem to będzie długa rozmowa, no ale okej.
Witaj.
A, znam cię. Spotkaliśmy się już.
On ma głos
Nie przypominam sobie.
W moich snach byłeś sam.
jakiejś postaci.
Walczyłeś.
Z Gothica 1 albo 2, ale nie pamiętam już.
Wstawałeś dzielnie. Wielu wrogów zginęło z twojej ręki.
Jak wiecie, to napiszcie mi w komentarzu, bo coś ten głos mi się z kimś kojarzy. Z jakąś postacią z Gothica. Ale nie pamiętam już z jaką.
Co jeszcze o mnie wiesz?
Twoja przyszłość jest niejasna. Przed tobą wiele trudnych decyzji. Nie jesteś taki jak inne mory. Jesteś od nich ważniejszy.
Jak to się nazywa? Ale tarocista z niego, Boże. Wróżka się znalazła dopiero. Nieważne starcze, nie no, powiedz nam jeszcze więcej coś.
Możesz powiedzieć coś więcej?
Twoja historia nie została jeszcze napisana, dlatego nie mogę jej odczytać.
Dobra, ten to jest powalony. Nie no, on ma prawdę oczywiście, ale... On ma rację, ale jest trochę tak
Kto tu jest szefem?
Umbra, wielki herszt.
pokręcony, jak się go słucha.
Wszyscy słyszeli o jego wielkich czynach.
Ale tak naprawdę ty go kontrolujesz.
A gdzie mogę znaleźć tego wielkiego herszta?
Jego tron znajduje się w najwyższym budynku w tym mieście.
Aha. To miasto nie jest wysoko położone, no jednak trzeba przyznać.
Czym się tu zajmujesz?
Służę naszemu przywódcy wiedzą i darem jasnowidzenia.
Rozumiem, więc jesteś jego doradcą. Szukam Xardasa.
Więc przed tobą długa podróż. Jego wieża znajduje się w Nordmarze, daleko na wschodzie.
Której nie będę pewnie mógł znaleźć, bo zawsze się gubiłem w Nordmarze i to tak godzinami chyba szukałem wieży Xardasa.
Pokaż mi swoje towary.
Oczywiście chciałem ją znaleźć bez... O, miałem jeszcze to. Tutaj sprzedamy dwa, to, to, to. Chciałem ją znaleźć bez pomocy żadnych tam dokładnych opisów w internecie, tylko sam ją chciałem znaleźć i nie wiem, chyba mi się nie udało, musiałem dokładnie sobie tam przeanalizować to, co mapę, która była taka specjalna w internecie i ktoś tam zaznaczył, gdzie jak ma się iść i tak dalej.
Tu jest napisane coś o alchemii.
No masakra.
Nie wiem, jak dla mnie Nordmar to jest naprawdę... Ale że udało im się tak stworzyć tą część kontynentu, żeby... No, nie dało się tego zapamiętać dokładnie. To jest naprawdę... Podziwiam to. Dobra, beczki mam, stos drewna mam, czyli idziemy do tego młynka całego. W dzień chyba raczej jest tutaj ten gość, tak? Więc tutaj musimy mu to przynieść.
Proszę, przyniosłem ci drewno,
Doskonale, daj je tutaj.
Plus 4, świetnie.
Oto twoja nagroda.
I oto ryby.
Oto ryb.
A, beczki pełne ryb.
500 sztuk złota za to dostałem.
Świetnie. Oto twoja nagroda.
No to fajnie. I 700. No to bardzo mi się podoba. To rozumiem. Dobra, ale teraz idziemy dalej sobie do Irmaka.
To jest mora.
Oto twoja halabarda. Była u rybaków.
Przypadek? Nie sądzę.
Dziękuję. Więc musieli ją ukraść rybacy.
Ta, jasne.
Sam oddałeś halabardę rybakom.
Co?
Jesteś leniwą świnią. Próbujesz się wykręcić od pracy.
O, Bezi, ale ja cię lubię. Takie teksty to...
Jeśli chcesz, żebym ci przywalił w papę...
<laughs> Papa.
Chyba będę musiał złożyć odpowiedni donos.
No dobra. Czego chcesz?
Forsy.
Daj mi złoto.
Tak.
Masz. To wszystko, co mam.
Ile tego jest? 300, no dobra.
W Silden potrzeba więcej strażników.
Pójdę tam, ale Denpok musi się o tym dowiedzieć.
Dowie się, tylko pójdź tam. Bo inaczej będę musiał tylko się połóż, to chyba ci... No.